Dzień dobry, witam serdecznie. czternastego stycznia, Warszawa, biuro Microsoft Polska. Ja nazywam się Jacek Kotynia, jestem Business Unit Managerem zespołu cloudowego dystrybucji T D SYNNEX. E, witam wszystkich bardzo serdecznie na evencie o nazwie C S P Masters, który ja miałem przyjemność otworzyć razem z Tomaszem Żukiem i Klaudią Wilusz z Microsoftu, a także skorzystać z gościnności G P S Leada, czyli Rafała Albina, który wprowadził nas w świat związany z cloudem, a także z tym, co będzie w przyszłości, jeśli chodzi o Microsoft i dziedzinę cloudową. W dniu dzisiejszym między innymi Agata wraz z Renatą powiedziała o aspektach A I-owych, copilotowych w ujęciu prawnym. Także Łukasz Szydłowski powiedział bardziej praktycznie o Copilocie, a Piotr Słomiński z Fabryki Innowacyjnych Rozwiązań I T miał przyjemność występować na scenie wraz z Łukaszem Biegańskim i B D M-em i opowiedzieć o historii firmy, a także przyszłości. Całość zamknęliśmy działem, działką security, e, a także wspaniałymi nagrodami.
Cześć, z tej strony Łukasz Sikora, FIRIT kropka P L. Dzisiaj mamy przyjemność uczestniczyć w wydarzeniu C S P Masters w roli prelegenta. Wydarzenie organizowane jest za pośrednictwem Microsoft oraz T D SYNNEX. Mamy przyjemność przedstawić historię FIRIT od wizji do realizacji. Zapraszam na
Mam na imię Łukasz Biegański, reprezentuję firmę T D SYNNEX i jestem Business Developer Managerem. W dniu dzisiejszym miałem przyjemność razem z Piotrem Słonimskim poprowadzić prelekcję dla ponad stu partnerów dotyczących wizji, wizji, jaką firma FIRIT roztoczyła przez ostatni rok. Myślę, że to jest wspólny nasz sukces, zarówno firmy FIRIT, jak też T D SYNNEX, dlatego że współpracujemy od ponad roku i myślę, że udało nam się osiągnąć więcej niż niejednemu partnerowi przez ostatnie kilka czy kilkanaście lat. Z mojej strony olbrzymie życzenia, a powodzenia, dalszych planów, olbrzymiego rozwoju, no i ze swojej strony mogę zadeklarować, że będę Was wspierał, jak tylko będę potrafił, z całego swojego serca. Wszystkiego dobrego dla firmy FIRIT i dla Państwa klientów, mojego klienta.
Cześć wszystkim, nazywam się Łukasz Szydłowski, jestem y, Cloud Architektem z ramienia T D SYNNEX. Y, Dzisiaj jesteśmy na evencie C S P Masters, który opisuje, w jaki sposób działa chmura C S P, działa sztuczna inteligencja. Mieliśmy okazję posłuchać przede wszystkim o Copilocie i o sztucznej inteligencji, która wkradła się w nasze życie i rozgościła się już na dobre. Pamiętajcie, dzisiejsza akcja związana z Copilotem mówi nam przede wszystkim o tym, jak on prawnie działa, na jakich mechanizmach funkcjonuje. Pojawili się znakomici goście, pojawiły się osoby z działu prawnego, pojawiły się osoby też z Fundacji S K S, pojawiły się osoby w postaci naszych partnerów. Dla ponad stu osób zrobiliśmy praktycznie pełny event na temat sztucznej inteligencji, na temat tego, jak FIRIT działa, jak współpracujemy z Firitem i przede wszystkim też jak FIRIT pozwolił nam i sobie na bogaty rozwój w ciągu ostatniego pół roku.